Pa, para, pa, pa, pa. Pa, para, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, para, pa, pa, pa. Amerykanów można lubić bądź za nimi nie przepadać, ale jednego im z pewnością odmówić nie można. Amerykanie mają fioła na punkcie swojej historii. I to jest bezapelacyjnie fakt. Amerykanie uwielbiają czcić swoją historię w sposób taki, nazwijmy to, pozytywny. Oni potrafią sprzedać również swoją historię marketingowo, jakkolwiek by to nie zabrzmiało dziwnie. Żeby to dobrze zobrazować, spójrzmy sobie chociażby na amerykański Dzień Niepodległości, który jest przez nich czczony zupełnie inaczej niż chociażby nasz Dzień Niepodległości. Mówi się, że Amerykanie mają w trakcie swojego dnia trzy takie elementy, trzy elementy w trakcie Dnia Niepodległości, które są nierozłączne w trakcie obchodów tego najważniejszego święta w ich historii. Po pierwsze, w trakcie Dnia Niepodległości Amerykanie muszą zorganizować sobie grilla. Musi być grill, barbecue, mięcho, wielka uczta, czyli coś, co raczej w naszych warunkach jedenastego listopada jest dość trudne do zrealizowania. My bardziej grillujemy w trakcie majówki, na trzeciego maja chociażby, na Dzień Konstytucji. Druga sprawa. W trakcie Dnia Niepodległości Amerykanie muszą zorganizować wielką paradę. Parada to jest coś, co na ulicach wielu miast w trakcie czwartego lipca jest organizowane. I trzecia rzecz, trzecia rzecz bardzo istotna w święcie Niepodległości Stanów Zjednoczonych, czyli tak zwane fajerwerki. Tak jest, Amerykanie uwielbiają odpalać fajerwerki w trakcie Dnia Niepodległości. No akurat wydaje mi się, że u nas też to by było dość wykonalne, tylko nie wiem, sądzę, aby w naszej kulturze jakoś zamiłowanie do pirotechniki było tak duże, że jedenastego listopada moglibyśmy sobie na to pozwolić. Ja wskazuję jednak, że Amerykanie uwielbiają to robić, czyli grill, parada i fajerwerki. Jest nawet jedna taka scena w filmie Kevin sam w Nowym Jorku, która dobrze obrazuje to zamiłowanie Amerykanów do środków pirotechnicznych w trakcie czwartego lipca. Nie chciałbym jednak tutaj w tym momencie spoilerować, dlatego jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał tego filmu, a wiem, że przynajmniej jedna osoba w mojej szkole nie oglądała tego filmu, to może przewinąć jakąś minutkę dalej.
Teraz jest ten czas, żeby to zrobić. Okej, jak oglądaliście film Kevin sam w Nowym Jorku, to pamiętacie zapewne jedną ze scen końcowych. Kevin ucieka przed bandziorami, w pewnym momencie dociera do Central Parku, tak bodajże się chyba ten park nazywa, i tam zostawia fajerwerki, dzwoni do gliniarzy, mówi, że za chwilę bandziory, które uciekły z więzienia, będą w tym parku i proszę kierować się za fajerwerkami. Tam później następują różne rzeczy fabularne i w pewnym momencie policja faktycznie przyjeżdża do parku i widzi te fajerwerki i wtedy jeden z gliniarzy mówi do drugiego: o, fajerwerki, jak na czwartego lipca. No i to jest właśnie nawiązanie w tym wszystkim do tego święta niepodległości, do tego, że dla Amerykanów jest to zwyczajnie normalne, że czwartego lipca obchodzą Dzień Niepodległości i wtedy muszą sobie te fajerwerki odpalić. Oczywiście wcześniej musi się jeszcze odbyć grill oraz parada. Ale to jeszcze nie jest koniec, jakbyśmy sobie spojrzeli na marketing Amerykanów dotyczący ich święta niepodległości, ponieważ znajdźcie mi drugi kraj, w którym Dzień Niepodległości byłby idealną okazją do tego, żeby nakręcić film science fiction. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś taki film z lat dziewięćdziesiątych, Dzień Niepodległości. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to serdecznie polecam, bo jest to całkiem niezła rozrywka. Słuchajcie, Dzień Niepodległości jest to film, który opowiada o tym, jak Ziemię zaatakowali kosmici tuż przed obchodami Dnia Niepodległości przez Amerykanów. No, jest to cały film o tym, jak Amerykanie później za pomocą kilku wspaniałych osobowości potrafią się rozprawić z tymi kosmitami, jak ratują świat przed wielką zagładą. No i akurat następuje Dzień Niepodległości, czyli czwartego lipca. Sam film został opublikowany w kinach tuż właśnie przed Dniem Niepodległości amerykańskim, bodajże trzeciego lipca w kinach miała miejsce premiera w latach dziewięćdziesiątych. No ale to w zasadzie pokazuje właśnie, jak Amerykanie potrafią zrobić nawet ze swojego Dnia Niepodległości wielki przebój kinowy w stylu science fiction. No wyobrażacie sobie na przykład, nie wiem, to w polskich realiach? Przykładowo, wyobrażacie sobie film science fiction, w którym nagle jedenastego listopada nad Polskę nadciąga jakaś wielka apokalipsa jakichś potworów i znowu Polacy w tajnych laboratoriach walczą o to, żeby uratować cały świat przed zagładą akurat na jedenastego listopada? No, byłoby to trochę dziwne. I szczerze mówiąc, już sobie wyobrażam te głosy. Urdur, to jest bezczeszczenie naszego Dnia Niepodległości, to jest sprzedawanie naszego święta, jacyś kosmici, jakieś potwory, jakieś zombie, co to ma być w ogóle? To nie jest jedenastego listopada. Żeby nie było, ja nie krytykuję. Ja nie wskazuję, co by było dobre, pokazuję tylko, że jakby w naszej kulturze to by było coś kompletnie nie do pomyślenia, tak mi się wydaje. Amerykanie mogą sobie na to pozwolić, Amerykanie mają nieco inny styl prowadzenia swojej polityki historycznej, Amerykanie mają troszeczkę inne poglądy na to, jak powinni świętować różne ważne rocznice, ważne wydarzenia ze swoich dziejów. No i też Amerykanie, nie oszukujmy się, potrafią robić pieniądze. My z całym szacunkiem, ale jeśli chodzi o nasze produkcje historyczne, mamy z tym delikatny problem. No dobra, ale my tu gadu gadu, a pora w końcu przejść do lekcji, pora co nieco opowiedzieć na temat tego, jak Amerykanie uzyskali swoją niepodległość, jak udało im się stworzyć ten kraj, który dzisiaj jest prawdopodobnie jednym z najsilniejszych państw na świecie. Pamiętacie z poprzednich lekcji, że Amerykę, generalnie kontynent amerykański odkryli w dużej mierze tutaj Portugalczycy i Hiszpanie i to oni w pierwszej kolejności prowadzili kolonizację na tamtym kontynencie. Ale generalnie Hiszpanie i Portugalczycy skupili się głównie na Ameryce Środkowej i Ameryce Południowej i to tam znaleźli swoje miejsca dla zorganizowania kolonii. Nieco inaczej rzecz miała się z Ameryką Północną, ponieważ w Ameryce Północnej to nie Hiszpanie i Portugalczycy w głównej mierze postanowili zorganizować swoje kolonie, tylko Anglicy i Holendrzy. Przyjmuje się, że to Holendrzy i Anglicy rozpoczęli kolonizację na terenie Ameryki Północnej. Najpierw Holendrzy, których później zastąpili Anglicy, zakładając wkrótce trzynaście kolonii angielskich i wypychając w głąb kontynentu tamtejszych mieszkańców, czyli Indian. Warto wiedzieć jeszcze odnośnie tych Holendrów, że takie miasto dzisiaj wam bardzo dobrze znane, czyli Nowy Jork, tak naprawdę nie zostało założone przez Anglików, tylko zostało założone właśnie przez Holendrów i na początku nazywało się to miasto Nowym Amsterdamem. Później jednak, kiedy tak naprawdę te miejsca przejęli od Holendrów Anglicy i to oni rozpoczęli wielką kolonizację Ameryki Północnej, nazwa tego miasta została zamieniona z Nowego Amsterdamu na Nowy Jork. Inna sprawa, że prawdopodobnie marketingowo lepiej się sprzedaje nazwa Nowy Jork niż Nowy Amsterdam.
Mamy więc trzynaście angielskich kolonii na terenie Ameryki Północnej. Kolonie, nie oszukujmy się, to jest znakomity biznes. Z poprzednich lekcji powinniście pamiętać, czym jest tak naprawdę kolonia i jakie ekonomiczne skutki taka kolonia może przynosić. Po pierwsze, kolonia to idealne miejsce, żeby czerpać z niej surowce. W momencie, w którym Anglicy mają trzynaście kolonii na terenie Ameryki Północnej, to mogą stamtąd czerpać różne surowce, które będą sprowadzać do siebie. Ale po drugie, kolonia to również idealne miejsce zbytu dla swoich towarów. Innymi słowy, Anglicy, mając kolonie, zbierają z tych kolonii surowce, zabierają stamtąd te surowce do siebie, jednocześnie tworzą u siebie Anglicy towary, które sprzedają do tych kolonii i kolonia musi od nich kupować te towary. A zatem tak na dobrą sprawę, jeżeli masz kolonię, to możesz tej kolonii dyktować to, że ma kupować od ciebie towary i możesz z tej kolonii zbierać różne surowce, które będą służyć właśnie do produkcji tych towarów. Czyli innymi słowy, jest to pewien system naczyń połączonych ze sobą i jest to opłacalny biznes. Nie jest jednak sztuką stworzyć kolonię, zbierać z niej surowce i sprzedawać swoje towary i czerpać na tym gruby hajsik, nazwijmy to. Sztuką jest sprawić, że ta kolonia będzie chciała w takim układzie istnieć jak najdłużej, że mieszkańcy tej kolonii nie będą mieć problemów z tym, jak to wygląda. No tu potrzeba jednak sprawnego zarządzania i takiego, wiecie, wyczuwania ludzkich emocji. Wyczuwania, co nam wolno, co jest etyczne, a co nie do końca jest etyczne. No a tutaj Brytyjczycy, no, mieli z tym pewien problem. No i tutaj niestety rząd angielski się troszeczkę nie popisał, ponieważ pewne wydarzenia, pewne decyzje podjęte w osiemnastym wieku zapoczątkowały długoletni konflikt między tak naprawdę rządem angielskim a mieszkańcami kolonii. Rząd angielski nie wyczuł, że pewne decyzje polityczne, które podejmie, mogą się nie spodobać mieszkańcom kolonii. I wiecie, ta atmosfera między jedną stroną a drugą będzie coraz to bardziej gęstnieć, aż w końcu wystarczyć będzie jedna iskra, aby atmosfera tutaj zamieniła się w jeden wielki konflikt. Ale po kolei. Co takiego Anglicy wykombinowali, co mogło się mieszkańcom kolonii średnio spodobać? Po pierwsze, Anglicy stwierdzili, że Dobrym pomysłem będzie na przykład podwyższenie podatków na towary przywożone z Ameryki do Anglii. Wiecie, mieszkańcy kolonii produkowali różne towary, też chcieli coś sprzedawać, no ale Anglicy uznali, że akurat będą musieli jeszcze dodatkowo zapłacić podwyższone cła za te towary, które wyprodukują, za każdym razem, kiedy będą chcieli sprzedać jakiś towar w Anglii. Myślę, że dobrym pomysłem będzie podwyższyć cła na towary przywożone z kolonii. Ale jesteście pewni, że to jest dobry pomysł? Mogą się zdenerwować. Spokojnie. Przeżyją. Chwilę się pogniewają i przejdzie. Kolejnym pomysłem, jaki Anglicy wymyślili, który na pewno spodoba się koloniom, jest zakaz produkowania w koloniach określonych towarów. Anglicy bowiem nie chcieli, aby kolonie produkowały u siebie pewne towary, które sami Anglicy są w stanie wyprodukować. Dlaczego? No oczywiście chodzi tutaj o monopol na pewne towary. Anglicy woleli u siebie coś produkować, niż sprawić, że mieszkańcy kolonii będą te same towary produkować na przykład taniej i też na tym zarabiać. Nie, Anglicy chcieli mieć wszystko dla siebie. Myślę, że dobrym pomysłem będzie, jak to my będziemy produkować określone produkty, a kolonie tam będą produkować jakieś podrzędne towary. Ale ostatnio im podwyższyliśmy podatki, teraz im chcemy zabronić produkcji. Ja myślę, że oni się mogą zdenerwować. Przeżyli jedno, to przeżyją drugie. Kolejną decyzją i następstwem tej poprzedniej było na przykład zmuszanie kolonii angielskich do tego, aby kupowały od Anglików towary wyprodukowane u nich. I również ograniczenie handlu na terenie samej kolonii. Słuchajcie, no to już jest trochę przegięcie. Macie Anglików, którzy siedzą u siebie, piją tą swoją herbatkę i gadają, że na terenie kolonii ma być ograniczony handel według zasad, które sami Anglicy podyktują. Wydaje mi się, że w pewnym momencie Anglicy troszeczkę zaczęli tutaj rozjeżdżać się z interesami własnej kolonii i nie dziwię się, że w pewnym momencie mieszkańcy kolonii angielskich mieli tego serdecznie po dziurki w nosie. A skoro mowa o herbatce, no właśnie, tu mamy generalnie takie wydarzenia, które gdzieś nakręcają to napięcie między jedną stroną a drugą. Ale wiecie, atmosfera gęstnieje, ale jeszcze nie ma tej iskry zapalnej. A tą iskrą zapalną właśnie okazała się herbata. Prawa, regulacje, ograniczenia doprowadziły do tego, że w końcu mieszkańcy kolonii zbuntowali się przeciwko Anglikom i rozpoczęli bojkot na towary, które Anglicy chcieli im siłą wcisnąć. Jednym z tych towarów była właśnie słynna herbata.
Kto by pomyślał, że ten szlachetny napój doprowadzi do eskalacji konfliktu między kolonią a Anglikami. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku do portu w Bostonie przypłynął statek z wielkim transportem herbaty. Mieszkańcy kolonii w ramach protestu zbuntowali się przeciwko przyjęciu tej herbaty do siebie, ponieważ nie chcieli kupić siłą od Anglików tego towaru. Co zrobili zatem mieszkańcy kolonii? No cóż, część demonstrantów postanowiła przebrać się za Indian i w nocy, udając Indian, udała się na statki, gdzie znajdowała się ta herbata i doprowadziła do zatopienia wielu skrzynek z tą herbatą. To miał być taki symboliczny właśnie wymiar protestu. Mieszkańcy kolonii przebrali się za Indian, żeby zamanifestować sprzeciw wobec wciskaniu tej herbaty, tej angielskiej herbaty i postanowili zatopić tą herbatę w ramach protestu przeciwko temu siłowemu sprzedawaniu koloniom angielskich towarów. Oczywiście to nie jest tak, że zatopienie skrzynek z herbatą okazało się główną przyczyną wojny między Anglikami i kolonią, ale chciałem zwrócić uwagę na pewien symbol. Mieszkańcy kolonii poprzez zatopienie tej herbaty powiedzieli Anglikom jasno: nie będziecie nam wciskać towarów siłą. My mamy prawo produkować to, co chcemy, my mamy prawo organizować handel tak, jak chcemy i my mamy prawo produkować to, co chcemy. W każdym razie mleko się rozlało, czy też herbata się rozlała, taki żarcik z mojej strony, i wojna była już prawdopodobnie nieunikniona. Wojna oficjalnie rozpoczęła się około roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego. I już rok później, bo w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym doszło do najważniejszego z punktu widzenia Amerykanów wydarzenia w trakcie tej wojny, czyli do podpisania tak zwanej Deklaracji Niepodległości czwartego lipca roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego. Dlatego też Amerykanie obchodzą Dzień Niepodległości właśnie czwartego lipca, bo to wtedy uchwalono tą Deklarację Niepodległości. Wśród osób odpowiedzialnych za podpisanie tej Deklaracji Niepodległości znaleźli się chociażby tacy ludzie jak Jerzy Waszyngton. W Deklaracji Niepodległości zawarto wiele praw, które miały później kształtować system państwa amerykańskiego. Na przykład prawo do wolności słowa. Twórcy Deklaracji Niepodległości wypowiedzieli również w niej posłuszeństwo Brytyjczykom i ogłosili powstanie nowego kraju, czyli Stanów Zjednoczonych Ameryki. Stworzenie tej Deklaracji Niepodległości było już takim ewidentnym sygnałem, że pewne kroki zostały podjęte i nie ma już od nich odwrotu, więc tylko wojna może rozstrzygnąć tak naprawdę losy tego, co się działo w trakcie tej rywalizacji.
Pierwsze lata wojny to czas jednak dość trudny dla kolonistów angielskich, którzy przegrywają z Anglikami. No cóż, trudno się temu dziwić. Anglicy dysponują jednak doświadczoną armią regularną. Z kolei armia kolonistów to armia głównie złożona z ochotników bez większego doświadczenia. Jerzy Waszyngton jednak, czyli jeden z najważniejszych generałów tej wojny, nie zrażał się tym, że jego żołnierze początkowo mieli dość małe doświadczenie i pierwsze lata stanowiły dla nich bardzo trudne przetarcie się w trakcie tych walk. Dlatego też po jakimś czasie postawił Jerzy Waszyngton na szkolenie tych żołnierzy i doprowadził do tego, że z biegiem czasu armia kolonistów, armia Amerykanów stała się coraz to silniejsza. Efekt przyszedł już po kilku latach tej wojny. Pierwszym takim ważnym starciem wygranym przez Amerykanów była tak zwana bitwa pod Saratogą. Z kolei przełomowym starciem, które doprowadziło do tego, że Amerykanie już tak naprawdę szli po wygraną, była tak zwana bitwa pod Yorktown, wygrana przez Amerykanów w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym. Kolejnym ważnym elementem, który również okazał się dość znaczący w tej wojnie, było to, że do Amerykanów przyłączyli się nowi sojusznicy. Tymi sojusznikami byli na przykład Francuzi, Hiszpanie czy Holendrzy. Ale spokojnie, to nie było tak, że nagle Francuzi, Hiszpanie i Holendrzy tutaj walczyli za piękną ideę wolności Amerykanów. Oni po prostu chcieli, żeby Anglia wyszła z tej wojny przegrana i żeby Anglia wyszła z tej wojny po prostu bardzo mocno osłabiona. I to się, słuchajcie, faktycznie udało, bowiem wojna zakończyła się w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim i zakończyła się tym, że Amerykanie wygrali to starcie i Amerykanie mogli przypieczętować zdobycie swojej niepodległości w wyniku tej wojny amerykańsko-angielskiej. Z kolei takie kraje jak Francja, Hiszpania i Holandia były zadowolone, bo cóż, Anglicy po prostu ucierpieli. Nie należy również zapominać o bardzo ważnym polskim wątku w tej wojnie amerykańsko-angielskiej. Polski wątek był oczywiście związany z postaciami, które walczyły również o niepodległość Stanów Zjednoczonych i są to prawdopodobnie najbardziej znane polskie postacie w historii Stanów Zjednoczonych, najbardziej znane polskie postacie przez samych Amerykanów, czyli chodzi o Tadeusza Kościuszko i Kazimierza Pułaskiego. Zarówno Pułaski i Kościuszko walczyli w trakcie tej wojny, brali udział w wielu kluczowych bitwach, pomagali również Amerykanom w tworzeniu różnych umocnień. To też nie dziwota, że do dnia dzisiejszego Kościuszko i Pułaski mają swoje pomniki w Stanach Zjednoczonych. Kościuszko ma nawet swój pomnik w samym Waszyngtonie, co tylko pokazuje, jak dużym szacunkiem cieszył się i dalej się cieszy ten polski dowódca. Mamy zatem amerykańską niepodległość, czas przypieczętować tą wolność i czas stworzyć pewną konstytucję, pewną uchwałę zasadniczą, która będzie określać to, jak polityka, jak system państwowy będzie wyglądać w tym kraju, w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Taka konstytucja została uchwalona, pierwsza konstytucja na świecie została uchwalona w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym. Konstytucja amerykańska była bardzo mocno naznaczona ideami oświeceniowymi. Widać to przede wszystkim w tym, że Amerykanie posłużyli się przy jej tworzeniu oczywiście ideą trójpodziału władz, ideą trójpodziału władz, którą stworzył niejaki Monteskiusz. Tutaj odsyłam Was do jednego z poprzednich filmików dotyczącego oświecenia. W wyniku tego trójpodziału władz nastąpił podział na władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Władza ustawodawcza amerykańska należała do tak zwanego Kongresu, który dzielił się i do tej pory się dzieli na dwie części, na Senat i na Izbę Reprezentantów. Bardzo ważne jest to, że system amerykański opiera się na stanach. Każdy stan ma pewne swoje regulacje prawne i każdy stan ma prawo, czy też nawet obowiązek wysłać swoich przedstawicieli do Kongresu i do Izby Reprezentantów. Każdy stan, a dzisiaj tych stanów jest bardzo dużo, pięćdziesiąt w Stanach Zjednoczonych, ma prawo wysłać swojego przedstawiciela, swoich przedstawicieli do tych dwóch izb. I chociaż to Kongres uchwala prawa, to nie da się ukryć, że jednak największą moc w systemie amerykańskim posiada prezydent, który oczywiście pełni tak zwaną władzę wykonawczą wraz z rządem. Prezydent, który jest również naczelnym wodzem i prezydent, który kieruje całą polityką amerykańską. Tak było i tak jest do dnia dzisiejszego. To prezydent w systemie amerykańskim jest najważniejszą postacią w polityce. Władza sądownicza z kolei opiera się na tak zwanych niezależnych sądach i te sądy wyglądają nieco inaczej niż na przykład ma to miejsce w przypadku Polski. Kto został pierwszym prezydentem Stanów Zjednoczonych? Pierwszym prezydentem Stanów Zjednoczonych został, cóż za zaskoczenie, oczywiście Jerzy Waszyngton. Jerzy Waszyngton, który był tym najważniejszym generałem w trakcie tych walk o niepodległość. Jerzy Waszyngton, od którego nazwiska mamy również dzisiaj stolicę Stanów Zjednoczonych, czyli Washington D C. To, co słuchajcie, jest niesamowite w tym systemie amerykańskim, to jest pewien porządek, który charakteryzuje tą politykę amerykańską. Amerykanie uchwalili konstytucję w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym. Ta konstytucja istnieje do dnia dzisiejszego i tak naprawdę wprowadzono do niej na przestrzeni tych kilkuset lat zaledwie dwadzieścia siedem poprawek. To pokazuje, że Amerykanie stworzyli coś raz i porządnie, a nie tak jak w wielu krajach, na przykład również w Polsce, ten system zmieniał się wiele, wiele, wiele razy. No ale my to jeszcze jesteśmy dość lajtowi pod tym względem. Francuzi, o, Francuzi to co chwila zmieniali swój system prawny i co chwila wprowadzali nową konstytucję, ale o tym będziemy mówić już na innych lekcjach. Sami więc widzicie, że Amerykanie kochają Dzień Niepodległości i mogą o tym opowiadać bardzo, bardzo długo. Ja mam nadzieję, że po dzisiejszej lekcji znacie kilka faktów z tego tematu. Pamiętajcie, o co chodzi z bostońską herbatką, jak przebiegała wojna, jakie były jej przyczyny, jaki był jej efekt, finał, wynik, a także jak wygląda system prawny Stanów Zjednoczonych. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. And God bless America.